Co nam dzisiaj w dzisiejach podadzą na tacy? Albośmy to jacy nie tacy, aby nic nam nie podano na stół, chleb i wino, ziarno na podpiek, czy winorośla na winowanie. Przecież ptacy jesteśmy potoczni, ptaczni, przecież w podrogach do wieczni, w, w potoczni do drożyn bożych. Przecież śpiewni pozostajemy w opłotkach raju, w rajowniach splotów po boskiej dzianiny. Co dzisiaj dołożymy do tocznej potoczni, oprócz dobrego słowa na wyrost zbożniwny? No możesz sobie włączyć już, nie?
Nie, nie, ja tylko tak przeglądałam. Wiesz?